Czekali wiele lat na leczenie takie jak w całej Europie. Młodzi ludzie chorzy na hemofilię dzięki profilaktycznie przyjmowanemu czynnikowi krzepnięcia krwi mają szansę na normalne życie. Ale żyją też w stresie, bo za sprawą urzędników z Ministerstwa Zdrowia z chwilą ukończenia 18 roku życia kończy im się możliwość korzystania z tego leczenia i powrót do najcięższych objawów choroby. Małgorzata Wiśniewska.
Alan, by żyć jak inne dzieci, całe dzieciństwo nosił kask i nakolanniki chroniące przed wylewami. W jego krwi brakuje czynnika krzepnięcia. Do 16 roku życia dostawał zastrzyki z czynnikiem tylko po uderzeniu, by zahamować krwotok.
Bywało tak, że taki wylew miał miejsce 3-4 razy w tygodniu w to samo miejsce. W związku z tym tutaj w bardzo szybkim tempie stawy ulegały zniszczeniu.
Od 2 lat, odkąd Ministerstwo Zdrowia wprowadziło leczenie profilaktyczne, Alan, tak jak inni młodzi ludzie, dostaje czynnik kilka razy w tygodniu, by do wylewów nie dopuścić. Od tamtej pory przestał się bać choroby.
Nie chodzę na WF, bo jednak już jestem troszeczkę poniszczony i nie dałbym sobie pewnie z tym rady, ale mogę chociażby biegać i to nie sprawia mi jakiegoś tam już wielkiego bólu.
Za 3 tygodnie Alan skończy jednak 18 lat. W tym wieku leczenie profilaktyczne przestaje przysługiwać.
Ponieważ zostają pozbawieni tej profilaktycznej ochrony, powracają wylewy do stawów i obawiamy się, czy efekt ten profilaktyczny nie zostanie zniweczony przez to.
Sytuacją w Polsce zaniepokoiło się Europejskie Konsorcjum do Spraw Hemofilii, które walczy, by pacjenci mieli dostęp do leczenia profilaktycznego zgodnie z zaleceniami Parlamentu Europejskiego.
Z przyjemnością odnotowaliśmy, że Polska wprowadziła 2 lata temu leczenie profilaktyczne dla dzieci i młodzieży, ale przynajmniej częściowa profilaktyka powinna być dostępna dla wszystkich.
Chcielibyśmy, aby program był rozszerzony do 25 lat, tak aby dzieci chore na hemofilię mogły zdobyć zawód.
To także inwestycja opłacalna ekonomicznie, przekonuje brytyjski hematolog.
Stosując teraz profilaktycznie czynnik 2-3 razy w tygodniu, pozwalamy tym ludziom na życie bez wylewów. Będą mogli pracować, nie korzystając z rent.
Jeszcze w tym roku Ministerstwo Zdrowia rozpocznie pracę nad programem leczenia hemofilii na najbliższe lata. Rodzice Alana mają nadzieję, że ludzie tacy jak ich syn nie będą więcej skazani na życie w lęku przed kolejnym wylewem. Małgorzata Wiśniewska, Panorama.